Witam się dzisiaj z Wami bardzo serdecznie. Jak wiecie, jestem w pracy. Dzisiaj miałam bardzo ciężki dzień, bardzo ciężki dzień i już mając swoją przerwę, pierwsze co, odkręciłam kurek, nalałam sobie wodę do wanny, wykąpałam się, umyłam sobie włosy. Przygotowałam się, żeby z Wami chwilkę pobyć, z Wami porozmawiać, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Ostatnio obiecałam Wam, że pokażę Wam nasze spotkanie takie walentynkowe z Anią i z Eliską, więc zapraszam. Dzisiaj są walentynki i ja wybieram się do Ani, gdzie spotkam się z dziewczynami i będziemy świętowały. Ania ma najwięcej czasu z nas wszystkich, więc nas zaprosiła. Tu mam dla niej kwiatuszki. No i wypijemy sobie kawę i powrót do pracy. Bardzo ładny jest ten blok, w którym pracuję, w którym mieszka podopieczny Ani. A tutaj mój dzisiejszy outfit z kwiatuszkami. Wariatki.
Dzień dobry, Basiu, kochana. Cieszę się, że znowuż u mnie jesteś. I Eliska, która nie chce się pokazać, musi dostać lanie. Kwiatuszki są piękne. Zjemy ciasteczko z okazji walentynek i napijemy się pysznego szampana.
Bezalkoholowego.
Ja wezmę tego alkoholowego jednak.
Zaraz pokażę Wam, co tutaj jest przygotowane na stoliku.
Tak, i kwiatuszki, które już idę dać do wazonu, jak mam taki oczywiście.
Tutaj mierzę płaszcz, który kupiła sobie Eliska. Jest to płaszcz z wełny, bez podszewki, cieniutka wełna firmy Tommy Hilfiger. Kosztował 400 euro, czyli 399, a został przeceniony na 199 euro. Jest super mięciutki, kapitalny na wiosnę w kolorze czarnym. Kupiła go w Peek and Cloppenburg. Niestety to nasze spotkanie było bardzo krótkie. Oczywiście najmniej czasu miałam ja, bo musiałam na godzinę 16 wypić kawę, można powiedzieć następną kawę z moją seniorką. Także to spotkanie walentynkowe było bardzo przyjemne, ale za krótkie. Za krótkie.
Ostatnio wybrałam się do TK Maxa i pokażę Wam, co przytachałam z TK Maxa, jakie zrobiłam zakupy. Na stół, proszę bardzo, kupiłam takie dwie szczotki do włosów, bo potrzebuję. Te szczotki są firmy John Frieda, czyli taki szampon, jaki ja używam. John Frieda. Dwie kosztowały 8,99, 8,99, 8,99, czyli 9 euro. Szczotkę okrągłą, bo potrzebuję, moja się już rozsypuje, wkręcają się w nią włosy do układania włosów. Kupiłam sobie kremy, ponieważ mój Vichy się kończy i nigdzie nie spotkałam. Kupiłam sobie dwa takie kremy. Krem z witaminą C i taki krem na noc, Rich Krem. Takiej firmy, nie wiem, nie znam, po prostu przypadkowo kupiłam jakieś tam kremy. One wyglądają tak, ale jeżeli chodzi o kremy, trzeba bardzo, bardzo uważać. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to TK Maxx ma bardzo fajne ceny, ale niestety czasami zdarza się tak, że ten kosmetyk, ten krem, który jest niby ze 100 euro, przeceniony na powiedzmy 16, tak jak na przykład ten z witaminą C, pisało 100 euro, tak, 150 euro kosztował, a teraz 17. Ale czasami się zdarza tak, że te kremy jakby są przeterminowane. One nie, mają fajną jeszcze konsystencję, tylko taki dziwny zapach. Ja mam kilka takich kremów, które kupiłam w TK Maxie i po prostu używam je do ciała, bo nie nadają się do twarzy, bo wydaje mi się, że może są zjełczałe, mają taki nieprzyjemny zapach. Także też albo się trafi na perełkę w TK Maxie, albo się trafi na bubla. Tak to bywa. Co kupiłam sobie jeszcze? A, i pokażę Wam jeszcze. Jak wiecie, ja kocham pachnące mydełka, kocham pachnące kosmetyki i właśnie mam takie mydło niezbyt w łazience, które tutaj już było i pomyślałam, kupię sobie w TK Maxie takie fajne mydełko pachnące pomarańczą i w takim ładnym opakowaniu z takim kwiatuszkiem tutaj, zobaczcie. O. No i niestety to mydełko ładnie się pieni, ale ten zapach tego mydła jest żadna pomarańcza. No po prostu oddałabym, jakby się dało, ale kosmetyków <laughs> nie można oddać, bo Prawie tego mydła Wam nie polecam. Są tam inne, które polecałam, tylko duże opakowanie. Ja nie chciałam takiego dużego opakowania, ponieważ co ja mam z tym zrobić? Mam to zostawić tutaj, zabrać też nie bardzo, zawsze jest ten bagaż ograniczony, więc tego ślicznego mydełka nie polecam. I kupiłam sobie świece. Świece polecam. Świece są cudowne, są robione ręcznie. Są to świece z naturalnych składników i taka świeca kosztowała 10 euro. Jest olbrzymia, różowa, różowe szklane opakowanie i pachnie pięknie, bo jak widzicie już wypróbowałam. Piękna, cudowna, ładnie pachnąca świeca. To polecam. Świecę polecam. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam sobie taki trykot, mówię, będzie też tutaj do pracy. O, jeszcze go mierzyłam. Taki biały trykot. Za ile to płaciłam? Ja chyba za niego płaciłam 17 euro, ale nie ma tutaj tej karteczki. Nie wiem, co się stało. Okej, ale gdzieś około kosztował 7. Jest taki luźny, to jest SK. Były L-ki, to już była bardzo wielka ta L-ka. I ja chciałam, żeby ten trykot miał taki fajny dekolt. I tu jest taki dekolt. Dużo było tych bluzek, tych takich trykotów. Ten dekolt mi się podobał. I mówię, fajny, czy żakiet na to, no i na lato, czy nawet tutaj do pracy potem to wyprać. Za 17 euro taki SK. SK to jest taki trykot. Co jeszcze kupiłam? Bardzo mi się spodobały takie, ja też mam tyle ręczników, ale jak tylko widzę jakiś ładny, mięciutki ręcznik, nie mogę się opanować. I takie kwiatuszki, no tak mi się spodobał ten ręcznik. Takie kwiatuszki, przepiękny, mięciutki, mięciuteńki. I ten ręcznik kosztował 5,99, czyli 6 euro. Jest śliczny, bardzo fajna bawełna. I do tego kupiłam dwa takie małe ręczniczki. Do tego są dwa małe, też taka sama cena, 6 euro, 5,99. No jeszcze są tutaj, jeszcze ich nie prałam, dopiero wrzucę je do pralki. Takie ręczniki. Kochani, i takie zakupy z TK Maxa. A jeżeli chodzi o puder, który sobie kupiłam na walentynki, zrobiłam sobie taki prezent i jest super, super, sprawdza się.
Delikatny, właśnie w tej chwili jestem też przypudrowana tym pudrem. Bardzo, bardzo mi się ten puder podoba. Znaczy, <laughs> sprawdza się, polecam. I ten Garnier z tym urea, czyli jak pisałyście, z mocznikiem, też jest niedrogi. To jest bardzo duża pojemność, 400 ml. Balsam do ciała Garnier z urea jest naprawdę bardzo fajny, ładnie natłuszcza, pięknie się wchłania i ja lubię, jak ta skóra nie jest taka sucha, nie jest szybko taka. Czuję się, że ma się właśnie coś mięciutkiego, takiego. Ta skóra jest taka nawilżona, a zarazem natłuszczona. Taki efekt, jaki właśnie ja lubię. Jak widzicie, kochani, ja kocham kwiaty, kocham kwiaty i zobaczcie ten kwiatek tą wiosnę, jak on tutaj szaleje. Ile on ma teraz kwiatków. Po prostu szaleje, pięknie rośnie, kwitnie, a miał jednego kwiatuszka, jak go kupiłam i nie pamiętam, kosztował 3 euro, 2,99. Teraz kupiłam sobie takie tulipanki. One są dopiero świeżo kupione, więc będą na pewno ładne. I kupiłam sobie też żonkile za właśnie tą cenę, <laughs> nie wiem, 89 centów, czyli 90 centów. Kwiaty kupuję za własne pieniądze. Są też pytania o te lampy, te przepiękne lampy, które tutaj są. Ja się pytałam właścicielki, powiedziała mi, że kupiła je w sklepie meblowym, ale nazwy nie pamięta, czyli one są kupione gdzieś w jakimś meblowym sklepie. Na pewno są to jakieś lampy już bardzo stare, które mają ileś lat, ale rzeczywiście robią robotę, robią robotę. Ta kanapa, te dwie lampy, to jest po prostu, tutaj mam słabe światło przy tej drugiej, to jest po prostu ozdoba tego pokoju. Kochani, na tym żegnam się już dzisiaj z Wami. Pamiętajmy, że jestem w pracy i tak jak tutaj było parę takich komentarzy, że ktoś nie chciałby mieć takiej opiekunki, która nagrywa, a w ogóle, czy ja w ogóle pracuję, a kiedy ja mam czas na pracę, bo tylko nagrywam, bo tylko kupuję, bo tylko coś tam. Bardzo głupie są te uwagi i uważam, że zupełnie niestosowne. Jak wiecie, pracuję, mam swój wolny czas, a w moim wolnym czasie mogę spać, mogę stać na głowie, mogę sobie robić co chcę.
A ja po prostu jak mogę, to sobie robię jakieś zakupy, jak mogę, to też z Wami chcę się spotkać, porozmawiać i robię to w czasie, moim wolnym czasie, nie w czasie pracy. W czasie pracy jestem u góry, pracuję, czego nie widzicie. No i naprawdę, jeżeli ktoś jest tam ciekawy, pokazuj więcej o pracy. Niestety nie pokażę nic więcej o pracy. Jest to prywatność tej osoby, prywatne mieszkanie i nie pokażę. Może kiedyś w przyszłości, za 10 lat, więcej coś opowiem, bo jest bardzo dużo do opowiadania. Jest to ciężka praca i bardzo chętnie bym się z Wami podzieliła, czy wyżaliła się, czy potrzebowała jakiegoś wsparcia, czy w ogóle Waszej opinii na ten temat. Niestety, no nie mogę. Kochani, żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Wam, że jesteście, że oglądacie moje filmiki. Przepraszam, że nie odpowiadam na komentarze. Chcę odpowiadać, ale po prostu tutaj się nie da. Tutaj ja to nagram kiedyś telefonem, taki filmik, jak się właśnie kręci, jak mam komputer i z komputera, którego po prostu nie da się korzystać. Kupiłam ten router, z tym routerem też mam ciężko, też za bardzo. Tu po prostu nie ma sieci. Muszę u góry, jak jestem tam, to jest sieć i coś tam próbuję wtedy w czasie pracy, tak nie w czasie pracy, ale po prostu montuję tutaj filmik, a tam przesyłam jakby na... No, ale mniejsza o to, to już są takie... Kochani, najważniejsze to, że
Że jesteście.
Żegnam się z Wami i do następnego filmiku. Pa, pa! Jeżeli uda mi się go nagrać.